Cześć wszystkim, dzisiaj u mnie na kanale będzie konkurs. Dotyczy on konkursu na płytkę Michała Czesaka z formacji Megstar oraz do wygrania będzie również pocztówka. Jakie trzeba spełnić warunki, żeby wygrać płytę, opowie Wam Michał. Ile osób wygra, to może powiedzmy, że 3 osoby. Do 3 osób trafi płytka i do 3 osób trafi pocztówka. Także posłuchajcie Michała.
Witajcie kochani, z tej strony Michał z formacji Megstar. Ogłaszam konkurs wraz z Edzią z Kto pyta nie błądzi. Organizujemy konkurs, gdzie do wygrania będzie właśnie taka oto pocztóweczka, którą Edzia zaprojektowała, oraz płytka o tytule Impreza, na której znajduje się 16 kawałków. Żeby wygrać taką płytkę, to napiszcie w komentarzu i u Edzi oraz na kanale formacji Megstar pod klipem Dziewczyna ta, która właśnie piosenka z tej płyty najbardziej Wam się podoba. No i trzymajcie się. Cześć!
No to zasady już znacie, więc termin konkursu jest do końca września. Ostatniego września zostaną wylosowane osoby, które wygrają, także zapraszamy do konkursu.